Cześć, witajcie. W tym filmie pokażę Wam skrzynki narzędziowe Keter Connect. Prezentację zaczynam od skrzyni dolnej, skrzyni transportowej. Jest to skrzynia otwarta, największa skrzynia systemu w zasadzie. Nie mamy pokrywy, nie mamy zawiasów, zapięć, uchwytu czy tam rączki na pokrywie, więc nie płacimy za te elementy. Mamy konektory, które będą służyły do przypięcia kolejnych skrzynek i to zobaczycie później, w późniejszej części filmu. Z tyłu widzimy cały mechanizm teleskopowy. Mamy dwa teleskopy, jest blokada, rączka w tym ułożeniu do transportu oczywiście na kołach. W tym ułożeniu rączka również zablokowana, służy do transportu właśnie za tą rączkę. Jeżeli potrzeba wynieść skrzynię po drabinie na piętro, jeżeli potrzebujemy to przenieść w jakiś sposób, mamy taką możliwość, rączka jest również zablokowana. Koła osiemnastocentymetrowe o szerokości pięciu centymetrów. Dodatkowo tutaj ta wierzchnia warstwa to jest coś w rodzaju gumy, jest takie większe tworzywo i to sprawia, że te koła naprawdę bardzo cicho jeżdżą po różnego rodzaju nawierzchniach. Wnętrze skrzyni dość duża pojemność jest, trzeba powiedzieć. Wiadomo, że te wszystkie przetłoczenia i kształt musi być taki troszeczkę, powiedziałbym, dziwny. Natomiast tutaj na plecach samej, samej skrzyni znajduje się jeszcze wnęka, która dodatkowo powiększa nam skrzynię. To też fajnie, że zwrócili uwagę nawet na taki element, który może nie w całości, ale częściowo powiększy wnętrze skrzyni. Drugą skrzynią na dzisiaj będzie skrzynia narzędziowa. Jest to średnia skrzynia, skrzynia, która posiada oczywiście już pokrywę. Mamy tutaj rączkę pogumowaną, bardzo wygodną. Pokrywa jest płaska, mamy tutaj rant, który będzie stabilizował kolejne skrzynie, to zobaczycie przy okazji omawiania konektorów. Dwa zapięcia stalowe. Zapięcia dociągają pokrywę, jedno miejsce na zaczepienie kłódki czy zamknięcie kłódką. Pokrywa nie ma uszczelki, żadna skrzynia w tym systemie nie jest uszczelniana i ok. Kratownica, która wzmacnia nam pokrywę. Tacka ma wewnątrz swoje miejsce, jedno miejsce, w jednym położeniu można ją ułożyć w ten albo w ten sposób i mamy w tacce miejsce na dłuższe narzędzia i na akcesoria. Wewnątrz skrzyni zobaczycie kilka przetłoczeń. To jest tylko i wyłącznie po to, żeby nadać sztywności całemu boksowi. Kolejnym ciekawym elementem systemu jest kosz. Kosz, który z zewnątrz wygląda bardzo podobnie jak organizer, więc od razu tutaj omówię. Przy okazji z przodu mamy kilka przetłoczeń, ciekawy kształt, który nawiązuje do reszty skrzynek. Boki są zapadnięte, tu jest miejsce na ręce, tu jest od razu uchwyt. Te konektory po otwarciu sprawiają, że tu mamy dość sporo miejsca na palce i wtedy mamy uchwyty do trzymania tego dwoma rękami.
Wnętrze skrzyni skonfigurowane tak troszeczkę inaczej niż można by było sobie, że tak powiem, wyobrazić. Kosz, ale fajnie, inne możliwości, ciekawe. Mamy przegrody, które można usuwać i wtedy mamy jedną wielką przestrzeń, którą dodatkowo możemy powiększyć o tą niewielką przestrzeń tutaj, po to, żeby wrzucić narzędzia w kształcie literki L albo w kształcie literki T. Zależy, co tam macie, co potrzebujecie schować. Czy to będą ściski stolarskie jakieś, czy to będzie jakieś, jakaś wkrętarka, kątownik, coś innego, coś dziwnego, co nie mieści się normalnie. Jesteście w stanie to wrzucić po usunięciu przegródek. Te przegródki są trzy. Maksymalnie to, co możemy zrobić, to jest do tego stanu, czyli ta przegródka zostaje na zawsze. Tu oddzielimy małe narzędzia, drobny materiał od tego, co znajduje się w reszcie, reszcie tej przestrzeni kosza. Kosz posiada uchwyt, który bardzo fajnie się komponuje tutaj z frontem skrzynki. Uchwyt jest dość wysoki, wykonany z pręta stalowego, plastikowa rączka, fajny, wygodny w transporcie kosz. Transport jednej bądź zestawu skrzyń za uchwyt lub za uchwyty boczne, o których mówiłem przed chwilą. Drugim sposobem transportu skrzyń albo materiałów w systemie KETER Connect jest platforma. Platforma, która posiada cztery koła skrętne i dwa koła wyposażone w hamulec. Hamulec nie blokuje skrętu koła. To też taka informacja. Od spodu platforma jest delikatnie żebrowana. Z przodu i z tyłu platformy mamy cztery oczka, do których możemy zapiąć gumę i ustabilizować sobie jakiś element. Mamy oczywiście tutaj konektory, mamy jakiś wzór, powiedzmy antypoślizgowy na samej platformie i mamy przetłoczenie w kształcie koła, w którym będzie można umieścić wiaderko. Wiaderko, które umieszczamy tutaj, może być transportowane, ale możemy też pracować sobie z takim wiaderkiem, jeżeli potrzebujecie nabierać masę albo jakiś inny materiał tam macie. To wiadro, jak widzicie, nie chce spaść, nie chce wyskoczyć z tego miejsca, które jest dedykowane na, na to wiaderko, więc jest to bardzo fajnie moim zdaniem wykonane. Transport do stu kilogramów, czyli dwa, trzy, małe cztery wiaderka, myślę, na spokojnie. Nie stajemy na platformie oczywiście, nie siadamy na tej platformie i pracujemy na równym, stabilnym jakimś podłożu. Organizery. Organizery małe, jeszcze pokażę za chwilę inne. W każdym razie z zewnątrz wyglądają bardzo podobnie jak kosz, więc tutaj sobie pomijamy ten temat. Mamy dwa zapięcia stalowe, które dociągają nam pokrywę. Pokrywa oczywiście nie ma uszczelki, pokrywa jest przeźroczysta i ma blokadę. Wewnątrz znajdują się kuwety, kuwety w dwóch rozmiarach, albo jest długa, taka dość fajna, ponieważ jest po prostu długa. To jest połączenie dwóch kuwet małych, ale w ten sposób. E, najczęściej spotykamy połączenie w ten sposób. Dwie kuwety dają nam jedną dużą gabarytem.
W tym przypadku możemy zmieścić dłuższe elementy, ale będzie ich mniej. Można oczywiście wykorzystać na większą ilość materiału drobnego i wtedy mamy po prostu więcej miejsca tutaj w tym, w tym przypadku bez znaczenia. Oczywiście jeżeli usuniemy kuwety, mamy fajną skrzynkę na narzędzia, czy materiał y, większy, dłuższy, jakiś materiał, który się nie mieści w kuwetach. To jest standardowy zabieg, jak w każdym jednym organizerze, który posiada kuwety oczywiście, a nie przegrody. Dobra, przy okazji tych organizerów pasuje mi tutaj jeszcze powiedzieć o konektorach. Konektory, które są otwarte, nie stanowią problemu. Kładziemy kolejną skrzynkę, zamykamy. Jaka by to nie była skrzynka, byle nie duża dolna skrzynia z kołami, wiadomo, no nie? Jeżeli mamy konektory zamknięte, no to normalnie mógłby to być problem. W tym przypadku to wygląda w ten sposób, że pod jeden wkładamy i on albo się otworzy, jak widać tutaj, nie wiem, czy dobrze tam widzicie, ale on się otwarł. Wtedy go można domknąć. Drugi zamknięty konektor jest w tym momencie problemem, ale tylko do pewnej e, siły. Jeżeli e, przyciśniemy trochę mocniej, to się otwiera i wystarczy go tylko domknąć. One są tak skonstruowane, że pod naciskiem kolejnej skrzyni po prostu same się otwierają. I to jest bardzo fajny temat. Czyli jeszcze raz y, może pokażę. Zamknięte, spróbujemy wcisnąć obydwa naraz. Udało się i domykamy e, skrzynki, tylko ze sobą spinamy je konektorami. Dobra, e, uchwyty. Tak spięte organizery, oczywiście producent o tym nie mówi, ale można to transportować w ten sposób. Myślę, że tylko ograniczeniem tej będzie waga. Trzeba rozsądnie pomyśleć, że to czuć zresztą, jeżeli podnosicie takie organizery, to czuć, że to już jest bardzo ciężkie. Nie ryzykujcie, może nastąpić uszkodzenie. Jest to na pewno przeliczone do transportu jednego organizera, ale jeżeli są wyposażone w jakiś lekki materiał, lekki, nie wiem, narzędzia i tak dalej, leciutkie, można to transportować w ten sposób, nic wielkiego się nie stanie, a mamy wolną drugą rękę, bo niesiemy dwie lub trzy skrzynki w jednej ręce. Maksymalnie uważam trzy skrzynki. Ostatnią skrzynią, którą chcę Wam pokazać dzisiaj, jest skrzynia górna i u mnie są to organizery. Organizery, które mam w dwóch kolorach, w zasadzie z kuwetami w dwóch kolorach, szare i czerwone. Na przykładzie szarej pokażę Wam z boku, jak to się otwiera fajnie. Więc te organizery to są organizery dwupoziomowe. Na dole mamy standardowo wyposażenie tak jak w organizerze małym. To już macie omówione, nie będę do tego wracał. Górny organizer posiada pokrywę przeźroczystą, oczywiście, która ma pewną, w pewnym miejscu blokadę. Drugi organizer z pojemnikami czerwonymi wygląda moim zdaniem ciekawiej, jak dla mnie bardziej atrakcyjnie, kolorystycznie to jest rozegrane. I w górnej części tych organizerków mamy pojemniki w dwóch wielkościach. Dwa takie pojemniki i dziesięć pojemników mniejszych. One w żaden sposób nie pasują wymiarem, ani połową, ani długością, ani szerokością. Nie są zwymiarowane tak jak te pojemniki na dole. To są pojemniki, które pasują tylko i wyłącznie tutaj do górnej części organizera. I fajnie, że takie małe się znalazły, bo mamy miejsce na naprawdę bardzo małe elementy jak wkręty czy no wkręty też, pchełki. Na środku tutaj jeszcze widzicie miejsce, które jest przeznaczone na rzeczy, które nie mieszczą się albo nie chcecie ich mieć w pojemnikach. Organizer w tym momencie jest otwarty, to widzicie. Tutaj na dole są również wkręty, ale chcę Wam jeszcze opowiedzieć troszkę o rączce, która jest bardzo ciekawa. Rączka, która jest zbudowana w ten sposób, że mamy aluminiowy profil, na środku jest rękojeść pogumowana, dwa elementy plastikowe na zawiasie i jak widzicie tam, chociaż nie wiem, czy to dobrze widać, bo to jest czarne na czarnym, ale rączka blokuje nam całą skrzynię. Organizer otwarty będzie zablokowany rączką, więc z automatu pod-, podniesienie rączki blokuje nam skrzynkę i możemy to podnosić. To jest fajny temat. Ponadto u góry nie ma już konektorów, więc nie zapniemy kolejnej skrzynki, ale możemy w transporcie, na przykład w samochodzie albo przy przechowywaniu tych skrzynek ułożyć kolejną skrzynię. Ona tutaj siedzi, pasuje wymiarem, natomiast nie da się jej w żaden sposób przypiąć. W tym filmie to byłoby już wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie systemu KETER Connect albo używacie tych skrzyń, to piszcie śmiało pod filmem. Zapraszam do pozostałych moich filmów, zerknijcie sobie do opisu i jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej!